Wiosna to czas, kiedy natura budzi się do życia, a my, choć często tego nie zauważamy, budzimy się razem z nią. Gdy patrzymy na młode, świeże liście, czujemy coś więcej niż tylko zachwyt. To spokój, to głęboka, wewnętrzna harmonia. Zieleń młodych liści nie jest przypadkowa. To kolor, który psychologia nazywa najbardziej kojącym dla ludzkiego układu nerwowego. Zielony obniża poziom kortyzolu i uspokaja fale mózgowe. Przypomina nam o bezpieczeństwie, o życiu, o regeneracji. Wiosenne światło, delikatne i ciepłe, trafia do naszych oczu i reguluje rytm dobowy. Melatonina, serotonina, dopamina. Wszystkie te neuroprzekaźniki zaczynają harmonijnie współpracować. Czujemy lekkość, radość, ulgę, jakbyśmy oddychali pełniej. Cykliczność natury to coś, co zapisane mamy również w środku. Tak jak drzewa odradzają się każdej wiosny, tak i my potrzebujemy odnowy. Psychologia mówi, że kontakt z naturą przypomina nam o tym, że zmiana jest naturalna, a każdy koniec niesie nowe początki. Wiosenne przesilenie, choć czasami bywa męczące fizycznie, to sygnał dla naszego organizmu. Obudź się. To czas aktywacji, ale też równowagi. Natura nie przyspiesza. Ona wie, że każdy liść ma swój moment i nas tego uczy. Obserwując młode liście, widzimy nie tylko drzewa, ale widzimy siebie. Przypominamy sobie, że życie to cykl i że w tej cykliczności nie ma nic bardziej potężnego niż spokój, bo natura pokazuje nam najpiękniejszą prawdę, że wszystko ma swój odpowiedni moment.